Witajcie przyjaciele, mój ojciec jest w Polsce, ma ze sobą 10 super par rozpłodowych na sprzedaż. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń na polską komórkę 885 679 502. Także 6 wnuków syna Dolce Vita, tego co jest tutaj na filmie przed nami, są na sprzedaż. Tak samo piękne, pstre jak ty ich dziadek, sławny dziadek, najlepszy syn Dolce Vita, 250 tysięcy euro matka, ojciec 100 tysięcy euro. Rodzice razem 14 razy pierwszy konkurs, 6 razy pierwszy, narodowo samica, Dolce Vita i 8 razy pierwszy Golden Wing. Więcej informacji na telefon z ojcem 885 679 502. Także jeżeli potrzebuje samca lub samiczki do rozpłodu roczne, skontaktuj się od razu, możemy wysłać.